Siemka, z tej strony Skubany, a przed wami Frostpunk. Zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco. No to zaczynamy. Zaczęliśmy gromadzić żywność. To jest jedna z kolejnych właśnie takich kolejnych naszych zadań. Jedno z kolejnych naszych zadań. Spojrzę, co tutaj jeszcze mógłbym zbudować, ale jak na razie nie widzę nic mm, przydatnego. Możemy włączyć kolejne racje, dodatkowe racje żywnościowe, żeby szybciej ludzie wyzdrowieli.
Bundle up. It's getting colder.
Ok, więc teraz spadła temperatura do minus czterdziestu. Spadła temperatura do minus czterdziestu. Możemy tutaj zobaczyć, że jest w tych namiotach chłodno. No niestety nie możemy nic poradzić na to w tym momencie. Hmm, dobra, damy sobie sprzęt myśliwski. Hmm, dzięki temu będą więcej żywności przy, przynosić nasi myśliwi. Jest jeszcze nowe prawo. I damy pomoc medycz-, pomocnicy medyczni, czyli dzieci po prostu będą pomagać w lecznicach i dzięki temu mm, będą szybciej leczeni chorzy.
Hear me, hear me. New law in the city.
Jak na razie chyba nie są jakieś dzieci. Dobra. Tylko nie wiem, czy to pierwszego dnia mm, od razu zadziała, mm, czy nie. Dobra, możemy zrobić sobie teraz tartak. Niech będzie w tym miejscu. Widzimy, tutaj jest właśnie taki obszar, na którym to działa. A jak tutaj damy na przykład, to straci, yy, zniszczymy surowiec. Tak dziwnie ta droga pójdzie, no ale dobra. Dobra, jak widzimy, młot węglowy działa. Hmm, tutaj by przydało się zrobić właśnie taki węzeł grzewczy, ale niestety nie mam na tyle stali. Musiałem wycofać wszystkich, którzy pracują właśnie w tym śniegu, żeby po prostu nie zamarzli. Bo tego byśmy nie chcieli, nie chcemy stracić nikogo. Liścik z podziękowaniem, okej. Dobra. Teraz pasowałoby zrobić hutę. Cały czas czekam na ten balon.
Bo potrzebujemy nowych pracowników. To jest tej stali dwadzieścia dziewięć.
Night is coming. Put down your
Przyszła noc. Nie, nie udało się trzydzieści pięć stali zgromadzić. Jak widzimy, nie mamy żadnych mm, chorych. Bardzo dobrze. O, akurat teraz dwie osoby, trzy, tak, trzy osoby zachorowały. Cztery, pięć. Ojejku, niedobrze. No ale nic, no tak się dzieje, jest jednak minus czterdzieści, więc też nie ma co się dziwić. Jak widzimy, tutaj tartak został zbudowany.
Get going. Time to earn your bread.
Cofam trochę ludzi z tego, z tej kuchni, co się w ogóle głośno tu jest. I tutaj z tego mm, młota mm, węglowego, ponieważ ten młot węglowy jest na dwa takie baraki zbieracze, czyli będzie pięć pracowników, to w zupełności wystarczy. Dobra. E, Okej, więc mamy dwie osoby chore, znaczy oczekujące na leczenie. Mam nadzieję, że szybko się to uda poprawić. Dobra, teraz zbudujemy sobie hutę i z tego co widzę możemy też ten balon ustawić do budowania. Rozpocznijmy nowe badanie i zrobimy sobie ulepszenie tej deski kreślarskiej. Bardzo dużo drzewa na to trzeba, no cóż. Okej, mogę zrobić tą drogę już, czy jeszcze nie? No jak widzimy, nie produkuje tu nic ta, ten młot węglowy, ponieważ jest już ten stos za duży, więc możemy przenieść kolejnych pracowników tutaj do tartaku. Bardzo, bardzo będzie potrzebne, potrzebne to, to drewno. No i dobra. No to teraz chwilkę musimy poczekać, żeby po prostu zostało wszystko wybudowane.
Ok, tutaj z tego drzewa technologii moglibyśmy sobie zrobić na przykład, hmm, myślę o tej maszynie drążącej, ale ona wykorzystuje rdzenie parowe. Mamy tylko jeden, więc musimy chwilę poczekać. Więc robimy sobie modernizację lecznic. Dzięki temu dziesięć procent szybciej będą wracać do zdrowia ludzie. O, z tego co widzimy, już jest sto siedemdziesiąt procent wydajności lecznic, ponieważ pomagają dzieci, plus jeszcze dodatkowe racje dla chorych. Dobra, dzień się skończył, więc wszystko zostanie teraz zbudowane.
Time to rest, folks. Work's out today.
Teraz będę potrzebował jeszcze pięciu... Hmm, czy coś tu zbierają? Coś jeszcze zbierają, ale weźmiemy stąd pięciu pracowników, czyli robotników. Ok, balon, jak widzicie, został zbudowany. Dzięki temu będziemy mogli szukać innych ocalałych. No i dobra, z tego co widzimy, mapa tej gry się odpaliła. I tutaj mamy już wyznaczone miejsce, gdzie musimy wysłać swoich mm, zwiadowców. A więc musimy sobie po prostu oddział zwiadowców e, zrobić. Czyli właśnie potrzebujemy czterdzieści drzewa i pięć pracowników, robotników, bo tylko robotnicy mogą szukać innych. Dobra. Wyznaczone miejsce pójdziemy. Tak akurat nas misja prowadzi i wyślemy naszych zwiadowców. Z tego co widzę, <clears throat> mogę nowe prawo wprowadzić. Dobra, damy sobie teraz dom opieki. Dom opieki nam pomoże w tym, że jak ktoś zach- ciężko zachoruje, to on tam będzie po prostu czekał, aż zostanie mm, odblokowany szpital.
Listen, everyone. New law is signed.
A tylko w szpitalu można ciężko chorych mm, leczyć. Niestety. No i dobra. Musimy przyspieszyć. Za dziewięć godzin nasi zwiadowcy dotrą do miejsca, które zostały im wyznaczone. Bardzo dużo chorych się pojawiło.
No niestety temperatura nie sprzyja, nie pomaga nam. Dobra, może tych wycofam, a dam ich tutaj do tej, do tej huty. No i dobra. Jak widzimy, temperatura spada, a raczej rośnie niż spada. No i musimy teraz poczekać, aż zwiadowcy dotrą do tego miejsca wyznaczonego.
Get going. Time to earn your bread.
I z tego co widzimy, właśnie znaleźli ocalałych. Damy sobie zbadaj. I tutaj damy, żeby zaprowadźmy ocalałych do miasta, bo jak damy to, to wszyscy mogą nie dotrzeć do naszego miasta. Potrzebujemy bardzo dużo ludzi, żeby rozwinąć miasto. I za pięć godzin będziemy mieć nowych, nowych mieszkańców miasta, więc musimy zrobić dla nich, o ile możemy. Z tego co widzę, to mam mało drewna. Będziemy musieli zrobić dla nich nowe domy. No to musimy poczekać. W międzyczasie będziemy budować te domy. Namioty bardziej niż domy. Domy są w późniejszym etapie. Może tych zabiorę jeszcze, bo dalej jest za dużo tych. Za dużo jest wydobytego, wydobytego, wydobytego węgla i po prostu mm, nie są w stanie tak szybko tego zbierać. Dobra. Mm, teraz co by tu zrobić? Okej. Więc może zrobimy sobie teraz... Mm, dobra, niech będzie ta maszyna do wydobywania tego drzewa. Dobra, już mamy nowych, nowych mieszkańców, którzy zostali przyprowadzeni przez naszych zwiadowców. No i dobra, nie wiedzieć dlaczego grę mi w ogóle wywaliło i muszę, muszę jeszcze raz to nagrywać. Dobra. A więc opracowaliśmy technologię modernizacja lecznic. Zwiadowcy wrócili razem z nowymi mieszkańcami. Ok, odblokowała się nowa misja. Teraz sobie zrobimy tak, że damy drzewo technologii i zbadamy tą maszynę drążącą.
Rozbierzemy ten barak zbieraczy, który nie jest już potrzebny, i naszych zwiadowców wyślemy do tego miejsca solidne schronienie. dwadzieścia dwie godziny, ale dadzą radę. Tak mówiłem, kolejne zadanie, musimy po prostu znaleźć inną osadę. Dobra, mamy nowych pracowników, więc możemy ich przydzielić do różnych prac. Też warto by było mm, zdobyć więcej żywności. Zobaczymy, jak to wygląda. Jeżeli chodzi właśnie o żywność, no, są właśnie bardzo duże braki, więc będziemy potrzebować więcej myśliwych. Chcę jeszcze tam lecznicę zrobić. Mhm. A warto właśnie budować tą lecznicę w obrębie tego generatora i kuchnię, ponieważ jak będzie za niska temperatura, przestaną te miejsca pracować. Dobra, gdzie mógłbym ich tutaj przydzielić do pracy? No, za bardzo nie mam drewna, w sumie nic nie mogę za dużo zrobić. Teraz, że się udało to rozebrać, to możemy zbudować tutaj barak zbieraczy, żeby przyspieszyć zbieranie tego węgla. No i też nowa, powstała nowa chata myśliwych, więc też wyślimy myśliwych,
End of shift. Go rest all who can.
żeby zbierali dla nas pożywienie. Mamy braki żywności. O kurczę, zapomniałem, że nie zbudowałem dla nich domu. Kurczę, to nie. To zrobimy tak, że to się usunie. I akurat na trzy domy <clears throat> powinno wystarczyć. Czemu? Nieważne. No nic, trudno. Tutaj mamy nową lecznicę, więc zatrudnimy inżynierów, żeby osoby po prostu chore były leczone. No niestety sześć osób nie ma dachu nad głową. Więc trudno. Mam nadzieję, że nikt nie zamarznie. Dlatego byśmy nie chcieli.
Get going! Time to earn your bread.
Dobra. A więc już można zacząć ten dzień. No tutaj sobie damy więcej pracowników. No dobra, niech będzie wszystkich. Nie chciałem wszystkich dawać, ale okej. Możemy wprowadzić nowe prawo. Mm-hmm. Zastanawiam się, co, co wprowadzić. Może dajmy cmentarz.
New law!
Jak widzimy, nadzieja wzrasta.
A new law has passed.
Jeszcze musimy ten dom opieki zrobić, o którym zapomniałem. No i ten jeden brakujący dom. No i dobra. Opracowaliśmy technologię maszyny drążącej, więc mam nadzieję, że uda mi się w miarę szybko wybudować. W międzyczasie, czy mogę coś innego zbadać? Co by tu się mogło przydać? Mam za mało, mam za, za mało tego drewna, więc jak na razie nic nie mogę zrobić. Na razie sobie zrobimy tą maszynę drążącą. No i tutaj właśnie jest informacja, że rdzeń parowy został wykorzystany. Z tego co widzę, nasi zwiadowcy właśnie dotarli do tego solidnego schronienia. Zobaczmy, co tu mają. Właśnie rdzeń parowy, drewno i racje żywnościowe. Więc zabierzemy sobie te zasoby i udamy się na stalowy most. Dobra. Teraz pasuje tą drogę zrobić do tej maszyny drążącej, no i następnego dnia ona będzie działać. Bardzo mnie martwi, że jest tak dużo chorych. No ale może to się jakoś uda naprawić. Dobra, zróbmy sobie drogę. Teraz świetlica. Ja chcę zrobić dom opieki. Jak już widzimy, zostało nam mało czasu, żeby tą obietnicę spełnić. Hmm. Sobie tutaj zbudować, teraz zbadać jaką technologię. Może więcej zwiadowców. Aha, nie mam drewna.
Hmm. To nie, to z tego jednak, jednak będę musiał zrezygnować i zrobić tą... A nie, drogę mam już, dobra.
End of shift. Go rest all who can.
Dobra, teraz przez noc to zostanie wszystko zbudowane.